Statek Honourable płynął dalej, na którym no, wciąż znajdowali się Kurhany i Filip 106. No, tym razem będzie trochę inaczej niż zazwyczaj na statku. Nagle z daleka można było dostrzec łódź podwodną.
Generale, statek jest na wyciągnięciu ręki.
W takim razie wyszczelić rakietę.
Tak jest.
A co kapitan na to?
O Jezu, co się dzieje? To chyba Rosja.
Ach, ale fajny sen.
A, Jezu, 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 Jezu.
Filip, co się drzesz?
Posłuchaj.
Co się drzesz?
Jest alarm, alarm.
Jaki alarm? Daj mi spokój, alarmy to jakiś Wiem, słyszę, ale to pewnie jakiś apel znowu.
No zobacz sobie.
To wiesz co? To idź beze mnie, jak się zapytałem, czemu mnie nie ma, to powiedz, że chciałem dłużej pospać.
Okej. Ej, Kurchan.
O czego?
Chodź tutaj do mnie na korytarz. Bo tam się ciebie się boję.
Kuźwa, szkarwasz, no.
Idź.
Dobra. Ty!
Woda jest.
Ej!
To niemy, my to niemy, my to niemy, my to niemy, my to niemy.
Jezu!
My to niemy, my to niemy, my to niemy, my to niemy, my to niemy.
Proszę pana!
Tak.
Co? Nie da się uciekać?
Weź mnie pan pobij. Pobij mnie pan.
Dlaczego?
Bo jestem już taki stary i tak umrę. Pobij mnie pan. Pobij mnie pan.
<laughs> Nie zabiję pana, mam pistolet.
No to pobij mnie pan pistoletem. Dziękuję panu. Bardzo panu dziękuję. Pobij mnie pan, zabij mnie.
Chce pan, żebym panu oszczędził cierpienia?
Tak.
Filip, co myślisz?
Musisz to zrobić.
Nie, ja nie umiem.
Zabij mnie, szybko, szybko zabij mnie.
Nigdy nie zabiłem człowieka.
Ale zrobisz to dla mnie. Będzie to, będę zawsze po tobie, Kurhanie.
Znasz moje imię?
Tak. Bo Filip się trał ciągle.
A, dobra, no to zamykam oczy i...
Dzięki.
Ach, Boże. Filip!
Co jest?
Może stąd chodź.
Nie, bo nie umiem.
Zablokowałeś się, biedaku.
No wiem, zablokowałem się właśnie.
Chodź. Chodź.
I to nie. Dobrze postąpiłeś, wiesz, Kurchan.
Tak, ale no to wbrew moim zasadom, nie powinienem go zabijać.
Ale to dla niego było.
No w sumie masz rację, chodź. Cześć, spróbuję zabrać jakieś rzeczy spokojnie, może coś się znajdzie.
Rozwal szafkę.
Nic tu nie ma. A tutaj... Łom!
Masz łom, weź tego.
Łom się tu nie przyda, bo tu krat nie ma.
A weź se. Może jakiś się znajdą.
To mam go w plecaku.
Okej.
To chodź.
To chodź. Ding, miseczek. Hehe.
Człowieku, czy to jest dla ciebie pora na zabawy?
No nie, wiesz. Pamiętaj tylko, że mnie teraz nie zabijaj, bo ja się nie odrodzę.
No wiem, bo to jest co innego.
No.
Czekaj tam chwilę.
Okej.
Jest wyjście!
Gdzie jest? Weź mnie zabierz.
Ej! Po tej drabinie się iść nie da.
Czemu?
Nie wiem.
Może posmarowana klejem jest.
Nie, jest bardziej taka śliska, więc jest
A może jest moją maścią.
Może.
Bo moja maść była taka silna, że ja pamiętam jak mi raz...
Ty, czekaj, tam były schody! Oj, już się do nich nie dostaniemy.
To może mnie zabierz, bo się boję dość. Ty!
Dobra. Filip, nie widzę cię.
No ja też ja cię widzę akurat, ale wiesz co?
No.
No, pewnie coś się stało i teraz mnie nie widać.
Nie masz pomysłu, jak stąd wyjść?
Mam pomysł.
A.
Schody tu są.
Okej.
Ty, nikogo tu nie widać.
Musi tu coś być. Holender. O Jezu.
O Jezu, tu były chyba te schody. Tutaj też chyba. Lepiej może chodź.
Dobra, a tu nic nie ma.
Ja się boję trochę.
Gdzie jest wyjście?
Ja nie chcę utonąć jak mój ojciec.
Twój ojciec umarł na hydraniku.
No, ale ja nie chcę być tak jak mój ojciec.
No, ale to jest honorable, więc nie zginiesz tak na hydraniku, bo to jest honorable.
No, ale to jest statek, tak samo jak Titanic. I to no.
No. Patrz, wyjście. O.
No, ja jestem już na zewnątrz.
Rany.
No.
Statek się tam trochę rozdrobnił się.
Zwalił, co nie?
Tak się trochę rozłączył, więc się bo...
Widzisz. A może chodź do przodu?
Ty człowieku, jak to rąbie.
A może chodź do kapitana.
Przecież tu jest E? Jak to? Nie ma tu kapitana?
Czy to jest inny statek?
Ale to jest tył statku, ej!
No.
Nigdy tak jeszcze nie było, żeby się tył pokrywał.
Nie wiem. Okej, ale może lepiej chodź.
Rozwalę z nerwów ławkę. Nie da się.
Za silna jest. Dobra, lepiej chodź.
Ty tak w ogóle to co ty myślisz, Filip?
Okej, to ja może pójdę do kapitana.
Jak chcesz iść, skoro tutaj jest już droga zblokowana wodą?
Ale ja górą idę. Ty musisz się spinać.
A, ja też. Dobra, idę górą.
Spinaj się po tym.
Czekaj. O! Shit. Shit, shit, shit. Dobra, jest. Idziemy, chodź.
Ja jestem u kapitana.
Ej! Ej!
To są jedne drzwi wszędzie.
Ej!
Spinaj się na górę dalej. A co? Oj, dobra, jak to się jestem kapitana, czeka na ciebie.
Wiesz co? Tam jest gościu z pistoletem, wolę nie ryzykować. Zatem tam nie ma przejścia na górę. Czaj. Ułożysz w mordę? O! A! Nie było tego. Ło! Ło! Weszłem wyżej.
Okej, to idź do kapitana teraz.
Ło.
Jak najszybciej.
Dobra. Ja sobie idę stąd, bo to jest nienormalne.
No i teraz przeskocz.
Żal mi tego pana, co go zabiłem.
A mi nie. Mnie prosi.
Nie ma kapitana.
Tak to.
Tak to.
A, przy mnie poszedł sobie przecież. Powiedział, że idzie jakąś szalupę wziąć i uciec.
Jak to? On nie może.
No.
O! Szlak.
Ale żadnej szalupy już nie ma chyba.
No już wszystkie ucie... Czy my zostaliśmy we dwoje na tym statku?
No, wiesz co, jeszcze taki jeden pan, którego zabiłeś. Tylko ciało tu zostało jeszcze.
Czy tylko my zostaliśmy tutaj żywi?
No, koło ciebie jestem. To drugie koło ciebie.
Dobra, fajnie.
A, padłem!
Wypływaj szybko, podam ci rękę, chodź.
Uuu. Ała!
Dobra, sorry. O Jezus. No ładnie. Filip?
No.
Czy mi się wydaje, czy ta woda idzie jeszcze szybciej?
Prąd jak coś nie ma, prądu już.
No wiem. Ale
Może zeskocz na dół lepiej. Albo chodź do przodu jednak. Do przodu chodź.
ta woda idzie jeszcze szybciej.
Po co ty leciałeś do tego? Do tego spłynąłeś?
Dlaczego?
Lepiej było polecieć.
Powiedz mi, jak my się mamy, jeżeli ten statek zatonie, a wszystkie szalupy już odpłynęły, to jak my mielibyśmy się...
A masz tu kieszeni swoją jeszcze?
Mam.
Co? Czemu jej nie użyłeś, żebyśmy polecieli gdzieś?
A bo nie mam, bo akurat mam tylko lodówkę i jakieś papiery.
Co?
Lodówkę mam w kieszeni.
Jezus Maria, dobra. No to chyba będziemy musieli umrzeć, tak jak mój ojciec twój.
Wiesz co, jak to możliwe, że ja potem chodzę, skoro to jest już praktycznie do pionu?
Filip?
Co?
Gdzie jesteś?
Jestem koło ciebie.
Komin znika pod wodą.
O Jezus Maria.
Lepiej chyba iść na początek.
No.
Jezu!
Co się dzieje?
Co się dzieje?
A no tak, widzowie.
Zaraz będzie po statku. Jak to? Ej, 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 ej.
Dlatego wolałem polecieć samolotem.
A samolot by się rozbił i byśmy w ogóle nie przeżyli.
A w ogóle, a jak ja w ogóle z tą płynę, bo takie pytanie.
O! Nie wiem. <laughs>
<laughs> To dziwne jest. Dobra, miłego umarcia, przyjacielu.
Jak... Ty, jak to tu jest twoje ciało? Jak to? Tam jest ciało tego pana, co go zastrzeliłem. Też co? To miłego umierania.
No mówię ci. Ja już umarłem. No to może będę cicho, bo umarłem przecież, no dobra. Będę cicho.
Dobra, to na razie.
Dobra, no to pa!
<gasps> Filip. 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 Hej. A, to nie Filip. Filip! Gdzie jesteś, cioto? <gasps> Mam cię, chodź tu. Trzymam cię. Pójdź do góry. Wywiodłem cię. O kurde. Tam jest ląd. Czekaj, no mam pomysł.